Palenie marihuany nie jest moją pasją. Zdarzyło mi się to parę razy w życiu robić. No jak człowiek jest na Jamajce, to trudno nie zapalić, prawda? Myślę, że nie wiem dlaczego. No.
Ja podejrzewam, że wiem.
Ja pan, no, brałem udział w kampanii bez żadnego namysłu. Wziąłem udział w kampanii o depenalizację posiadania niewielkiej ilości miękkich narkotyków, marihuany czy też haszyszu, ponieważ to, to po prostu absurd, żeby w dwudziestym pierwszym wieku policja, złapawszy młodego człowieka z jakimś ogryzkiem jointa w kieszeni, wsadzała go do więzienia, zrujnowane życie. No przecież takiego prawa nie ma nigdzie, może poza Białorusią i najbardziej, no chyba tylko Białoruś ma tak rygorystyczne prawo antynarkotykowe. Wypowiadają się na temat tego ludzie, którzy kompletnie nie mają o tym zielonego pojęcia. No i cóż, no wszystko jest na głowie postawione po prostu. To nie chodzi o to, żeby kogoś namawiać do tego, żeby palił zioło, czy cokolwiek innego zażywał, ale na tym świecie jest wystarczająco dużo rzeczy, które mogą nam zaszkodzić, żeby akurat taką histerię wywoływać z powodu jednej rośliny. No. Przepraszam, to co, ponieważ rosną w lesie grzyby halucynogenne, to mamy zakazać ludziom wstępu do, do lasu, ponieważ, nie wiem, cholesterol może zabić, to będziemy reglamentować słoninę. No to wszystko jest kompletny absurd. No. Bo co, bo yy, klej można wąchać, to mamy kleju nie sprzedawać. No, no, no absurd. A nożem sobie można głowę uciąć, to mamy noże reglamentować. Yy, z własnej inicjatywy to państwo oddaje coś we władanie szarej strefy, mafii, gangsterów, którzy wykorzystując to, dosypują do czegoś, co jest naturalnym produktem, dodają do tego różnego rodzaju chemiczne rzeczy, które po to, żeby uzależniać. Gdyby było tak jak w Czechach, w Polsce, że każdy mógłby mieć trzy doniczki na własny użytek, nie byłoby rynku dopalaczy, ludzie by nie umierali, młodzi ludzie by nie umierali z powodu nie wiadomo jakich świństw, bo tak jest zawsze z człowiekiem, że człowiek lubi przekraczać tabu i czy będzie mu się tego zabraniać, czy nie, to nic nie zmieni. To, że my mówimy, to jest nielegalne, to znaczy, to nie znaczy, że ten problem nie istnieje. On jest jeszcze większy, on jest, no to jest pewnego rodzaju hipokryzja, bo jeśli państwo coś uważa, że czegoś nie ma, to nie znaczy, że tego nie ma.
Czy wie pan, co to jest gastrofaza?
Wiem.
Jaki sposób na gastrofazę mógłby pan polecić?
Wie pan, ja staram się w ogóle jeść e, mało e, i często. No i to jest najlepsze dla, na gastrofazę. Tak. E, ale gastrofazy nie ma się, e, gastrofazę ma się po różnych używkach. E, więc e, tutaj nie ograniczamy się tylko do tych, co wypalili jointa. E, również na kacu można mieć gastrofazę. No wie pan, konopie w kuchni można zobaczyć bardzo niedaleko stąd.
Jak się używa konopi?
Wystarczy pojechać na Łotwę, gdzie narodową, jednym z narodowych składników kulinarnych jest masło z prażonymi konopiami. Ono oczywiście nie ma żadnych, one nie mają T H C te konopie, więc chodzi tylko tutaj o charakterystyczny smak, który jest w dodatku wzmocniony tym, że to jest prażone. No, to pyszne, ciemny chleb i to masło. Podejrzewam jednak, żeby to przywieźć do Polski, można by iść do, wię- do więzienia za to, mimo że to tam jest legalnie kupowane. W Hiszpanii ostatnio w, w Andaluzji oglądałem, a nawet pokazaliśmy to, filmowaliśmy to, plantację konopi bez T H C albo z minimalną ilością T H C, ale lo, normalnie legalnie sadzonych i uprawianych do herbatek. Doskonałe maczanki.
A w polskiej kuchni konopie też były znane.
No, w polskiej kuchni no pewnie, że były znane, nie tylko konopie, no wystarczy, nie wiem, menu wigilijne prześledzić, które nawiązuje do prasłowiańskiego, no, a mak to co, to nie chodziło tutaj o e, odmianę Przemko bez opiatów, a grzyby, no nie chodziło tu o prawdziwki wcale przecież. E, Słowianie, prasłowianie, tak jak Indianie do dzisiaj, e, nie wiem, w Amazonii, po prostu to było święto przesilenia, e, łączyli się z duchami przodków. To już jasne i zrozumiałe i oczywiste. No to oczywiście nie chciałbym, wie pan, nikt, nikt normalny przy zdrowych zmysłach nie bierze ayahuaski co pięć dni, tylko się to traktuje rytualnie. Tamten rytuał przetrwał, ale u nas nie. No, został tylko w pewnym echu, pokłosiu menu i składników. I dlaczego one są, większość sobie nie zdaje pojęcia, nie zdaje sobie sprawy z tego.
E, Dużo się ostatnio mówi o medycznych zastosowaniach e, konopi. Czy słyszał pan o tym? Zna pan kogoś, kto leczy się lub e, używa właśnie w tych celach?
Tak, i podobno nawet, o dziwo, ten rząd dopuścił marihuanę medyczną, czy ma dopuścić, czy to nieprawda?
Jest e, w tym momencie projekt jest w Sejmie, e, poseł Liroy, e, bardzo dzielny i e, waleczny, e, próbuje go przepchnąć.
Tak słyszałem.
E, Jedyne, co w tym momencie zrobili, to, em, to em, refundowali jeden lek e, na bazie syntetycznej marihuany dla chorych na stwardnienie rozsiane, ale ogłosili to w, w W wielkiej chwale jakby już problem nie istniał, ale w międzyczasie na przykład pacjenci doktora Bachańskiego, jedna dziewczynka niestety zmarła ostatnio. Właśnie nie mogę powiedzieć, że bezpośrednio ze względu na brak regulacji prawnych, ale na pewno to nie pomogło.
Tak. Yy, tak, znałem takie osoby. No w tej chwili nie znam nikogo, kto akurat by z powodów cierpienia musiał palić marihuanę, ale tak, znałem takie osoby. No one niestety już nie żyją, ale z pewnością pomogło im to yy, przetrwać cierpienie. Sprawiło im to ulgę.
Hipotetyczna sytuacja, gdyby pan się znalazł w takiej sytuacji, ryzykowałby pan, łamałby pan prawo, żeby leczyć siebie lub swoich bliskich?
No, cóż za pytanie, a yy, czy jest coś cenniejszego na tym świecie niż zdrowie swoich bliskich? Cóż tu, cóż tu prawo znaczy, zwłaszcza jeśli się łamiąc je nie robi się krzywdy innemu, yy, innym ludziom. Tylko wie pan, no tylko tutaj trzeba wiedzieć, yy, skąd to wziąć, żeby tam nie było muchozolu w tym, no bo to jest problem. Yy, w Polsce palenie marihuany jest bardzo ryzykowne, bo nigdy nie wiadomo, z jakiego, z jakiego źródła ono pochodzi i to może być jakiś kompletny zajzajer. No, jeśli coś się oddaje w ręce gangsterom, to, to zawsze tak się musi dokończyć.
piętnaście lat więzienia za olej z konopi.
No ale co tu komentować? No, no wiadomo, że nonsens, no, wiadomo, że irracjonalna rzecz. Ja w ogóle jestem jak najdalej, jak uważam, że im mniej zakazów, tym lepiej. No proszę zobaczyć, do czego doszliśmy. No, wchodzi człowiek do środka miejskiej komunikacji, tam są piktogramy, że nie wiem, nie wolno e, strzelać, nie można strzelać z broni, nie można mieć wrotek, no ale co, można się rozbierać do naga, a można ognisko palić, tych piktogramów już nie ma, no już chyba to człowiek ma w głowie, no to, to jest nonsens, no. Traktuje się nas jako, jak, jak, jak smarkaczy po prostu, a człowiek z reguły ma mózg, no. A jeśli nawet go nie ma, to i tak mu żadne zakazy nie pomogą, no.
A w którym z państw, w których pan był, sytuacja z marihuaną podoba się panu najbardziej?
No uważam, że dla nas wzorcem byłyby Czechy, ponieważ nie jesteśmy gotowi i pewnie nigdy to się nie stanie, byśmy, by, by u nas się drugi Urugwaj przydarzył. Byłem w Urugwaju, to jest bardzo liberalne społeczeństwo, ale u, u nas to chyba nigdy nie nastąpi, ale Czechy, no na miły Bóg, to jest przez miedzę. No.
Ale kompletnie różni jesteśmy od Czechów.
My jesteśmy różni, ale też polityków mamy różnych. No. No ale jacy politycy, takie, jacy, jakie społeczeństwo, tacy politycy z reguły. No ale trzeba, wystarczy się przyjrzeć temu, co się zdarzyło tam poprzez takie prawo i przyjrzeć się, jakie koszty społeczne ponosi się w Polsce przez takie prawo, jakie jest.
W Czy wśród pana znajomych ktoś miał problemy z prawem, policją w kontekście marihuany?
Tak, no nawet kilka osób i znam ludzi, wie pan, dzieci znajomych w Krakowie siedzieli na plantach. Ktoś miał jakiegoś nędznego, okruchy jakieś miał. Szła policja z psami, pies wywąchał, no więc kipisz w domu, rewizja, sprawa, no koszmar, no, za, no wie pan, za, o, za, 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 za coś takiego, za coś takiego, mniej więcej. Yy... Czy ja palę? W Polsce nie, yy, bo to nawet nie chodzi o konsekwencje prawne, bo tak jakby się pan spytał, czy ja czasami przekraczam prędkość. No tak, czasami przekraczam prędkość, yy, ale nie palę w Polsce, ponieważ nigdy nie wiadomo, skąd to jest.
A pamięta pan swojego pierwszego blanta?
Yy, no tak, ale to wtedy, wie pan, to wtedy nikt za to nie karał. Paradoksalnie P R L był o wiele bardziej liberalny. No my to, ten, to nędzne prawo niestety zawdzięczamy w cudzysłowie Leszkowi Millerowi. E, ja się bardzo dziwię, ja się bardzo dziwię, że ludzie, e, którzy się mienią lewicą, e, wprowadzili e, taki koszmar. No.
Kwaśniewski przepraszał ostatnio w O N Z-cie.
No ale to, że przepraszał, to niczego nie zmienia. No przepraszał, bo, bo raport ogłoszono w O N Z na temat e, nieskuteczności tych metod walki z, z używkami czy też narkotykami. A Leszek Miller, o ile sobie przypominam, on za nic nie przepraszał. A to głównie dzięki niemu mamy nie tylko to prawo, y, ale również te rządy, które, które, które obecnie mamy. To jest również wielka zasługa pana Leszka Millera. Nie ma w Polsce lewicy w ogóle. No to jest, ja, ja nie jestem lewicowcem i nie mam lewicowych poglądów. Ja mam poglądy liberalne, ale wie pan, szczerze mówiąc, to jestem monarchistą. No. Ale, ale, nie wyobra-, ale trudno sobie wyobrazić, by jakiś kraj mógł funkcjonować bez lewicy, a w Polsce tej lewicy nie ma, no, no, w Sejmie jej nie ma, no to na własne życzenie, to nonsens totalny. To oni powinni z tym walczyć, z, z takim prawem, a nic nie robią. No wie pan, tam jest mniej restrykcyjne prawo. Zdaje się, że tam do posiadanie do miękkich narkotyków do pewnego, do pewnego, do pewnej ilości jest, nie jest karalne.
Idealne warunki dla hodowców.
No wie pan, ja się tym tak szczerze mówiąc aż bardzo nie interesuję. Palenie marihuany nie jest moją pasją. Zdarzyło mi się to parę razy w życiu robić. No jak człowiek jest na Jamajce, to trudno nie zapalić, prawda? Ale to, że ja optuję za liberalizacją prawa w tym zakresie, nie wynika z tego, że ja, że ja marzę o tym, żeby natychmiast zapalić jointa. Ja uważam, że to po prostu jest racjonalne. Jakby się pan mnie spytał o różne inne rzeczy, to też bym mógł powiedzieć swoje zdanie, a wcale to nie znaczy, że akurat ja jestem żywotnie tą materią zainteresowany. Nazywam się Robert Makłowicz i choć rzecz, o której teraz powiem, niekoniecznie leży bezpośrednio w gestii mych zainteresowań, to uważam, że prawo dotyczące, restrykcyjne prawo w Polsce dotyczące karania za posiadanie choćby niewielkiej ilości miękkich narkotyków, czyli marihuany albo haszyszu, jest absurdalne, jest porównywalne z regulacjami na Białorusi, jest najostrzejsze w Europie i jest złe. Jest złe, a skoro coś jest złe, to należy to zmienić. Amen.
Kokaina?
No nie, to jest groźne moim zdaniem. To jest groźne. Byłem w Ameryce Południowej, więc to jest, to jest, to jest groźne. Poza tym wdychać gips, to też wszystko oszukaństwo jest.
trzysta pięćdziesiąt na mieście za grama.
Nie mam pojęcia. W ogóle bym... W ogóle